Witajcie serdecznie na kanale Dorosłe Życie to Pułapka. Jest mi bardzo miło, że tutaj zajrzeliście. W tym filmie pokażę dużo fajnych produktów do domu ze sklepu Sinsay. Mam nadzieję, że urzekną Was te perełki, tak jak mnie urzekły. Znajdziecie tutaj dużo dekoracji, produktów do organizacji domu oraz trochę rzeczy, które pomogą Wam w organizacji własnego czasu. Zapraszam serdecznie na odcinek. Na początek pokażę Wam śliczną dekorację na jesień. Ja wiem, ja wiem, że środek lata i niektórzy z Was jeszcze nie chcą o tym myśleć, no ale zobaczcie, no jak mogłam się oprzeć tak pięknej szklanej lampce w kształcie grzybka. Mniejsza lampka kosztuje trzydzieści złotych i wykonana jest ze szkła, ma taki piękny pomarańczowy kolor, natomiast większa lampka kosztuje czterdzieści złotych i jest w kolorze żółtym. Zobaczcie, jak pięknie wkomponowały się w moją półkę z roślinami doniczkowymi. Ach, jak tak na to patrzę, to już nie mogę doczekać się jesieni. Muszę Wam się przyznać, że jestem jesieniarą, a Wy? Team lato czy team jesień? Piszcie w komentarzach. Kolejna dekoracja do domu z Sinsay, którą chciałam Wam pokazać, to stojak na doniczki za prawie osiemdziesiąt złotych. Wykonany jest z metalu i jest w pięknym czarnym kolorze, co wprowadza taki loftowy klimat do wnętrza. Jego wymiary to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt pięć centymetrów, a głębokość to dwadzieścia centymetrów. Ci z Was, którzy oglądają mnie już dosyć długo, być może pamiętają, że kiedyś w mojej kuchni stała taka podwójna szafka Besta z Ikea, ale postanowiłam wymienić ją na mniejszą. Ponieważ szafka jest teraz o połowę mniejsza, to uznałam, że zamiast ekspresu do kawy postawię na niej różne dekoracje, w tym te z Sinsay, które zaraz Wam pokażę, ale po kolei. Najpierw zamocuję do niej drzwiczki, takie same jakie były w poprzedniej szafce. I tutaj przydatna ciekawostka, jedna półka zmieści jedną zgrzewkę wody mineralnej.
Do tej pory za gazetownik i stoliczek kawowy służył mi taki stołek z IKEA, ale powiem Wam, że nie było to wygodne rozwiązanie, bowiem obciążony gazetami był naprawdę ciężki i trudno go było przestawić. Dlatego postanowiłam na szafce postawić skrzynkę z IKEA, która będzie moim gazetownikiem. Nie ma to jak wykorzystywać niektóre przedmioty w niestandardowy sposób. I obok skrzynki z gazetami pomyślałam, że sprawdzi mi się taki oto wazonik z Sinsay. Wazonik kosztuje trzynaście złotych. I uwaga, hit z Sinsay, przepiękna lampka stołowa za czterdzieści złotych. Bardzo mi się spodobała. To jest to taka lampka w takim designerskim, ostatnio bardzo modnym kształcie flower pot. Jest to lampka na baterię, nie ma kabla, więc można ją zabrać nawet w nocy ze sobą i łatwo zapalić, bowiem włączana jest przez taki guziczek dotykowy na górze. Pomyślałam, że ta lampka, ten wazonik i taki gazetownik robi taki trochę retro look, dlatego dołożę jeszcze takie oto radyjko. Co sądzicie o tej dekoracji? Powiem Wam, że zawsze mi jest trudno ułożyć coś ładnego na szafce. Zastanawiam się po kilka razy i ciągle przestawiam. Napiszcie mi, czy podoba Wam się ta aranżacja. Drewniane pudełko do przechowywania z przegródkami i wygodnym uchwytem na górze za prawie trzydzieści sześć złotych. Jego wymiary to dwadzieścia na trzydzieści na dwanaście centymetrów. Bardzo ładnie się prezentuje, szkoda tylko, że nie zostało lepiej wykończone, bo widzę w jednym miejscu drobny drzazg i będę musiała to przeszlifować papierem ściernym. Oto moja cała codzienna pielęgnacja twarzy. W pojemniku zmieściło się bez problemu wszystko, coś tutaj jeszcze dołożę, a pudełko wyląduje w łazienkowej szafce. O nie, pojemnik nie mieści się w ten sposób. Będę musiała go ustawić w poprzek. Wygląda bardzo schludnie. Jestem zadowolona z tego zakupu. Drewniany stojak na papier toaletowy za prawie trzydzieści sześć złotych. Niestety nie mieści się na tej szafce z IKEA. Szkoda, myślałam, że się zmieści.
Ale i tak prezentuje się fajnie. Wymiary to trzydzieści dwa centymetry wysokości, a podstawa to czternaście i pół na czternaście i pół centymetra. Pudełko do przechowywania za dwadzieścia sześć złotych w kształcie uroczego domku. Domek został wykonany z drewna. Domki te były dostępne w różnych kolorach: białym, błękitnym, szarym i różowym. Niestety widzę, że domki nie zostały zbyt dobrze wykonane. Ten na przykład ma drzazgi w środku i trzeba to podszlifować. Wydaje mi się, że ten domek został dokładniej wykonany niż ten biały, bo nie widzę żadnych drzazg, jest gładki w środku, więc to chyba kwestia konkretnego egzemplarza. W ogóle trochę zdziwił mnie ten kolor, bo miał być różowy, a bardziej przypomina fiolet. No ale chyba i tak wpasuje się w mój różowy kącik w sypialni. Bardzo spodobał mi się ten metalowy koszyk w czarnym kolorze. Kosztuje dwadzieścia złotych i myślę, że jest dość uniwersalny. Sprawdzi się zarówno w pokoju do przechowywania chociażby zeszytów i dokumentów, ale też w kuchni, na przykład na owoce i warzywa. Ta urocza torba w misie została zaprojektowana z myślą o pokoju niemowlaka. Ja jednak pomyślałam, że sprawdzi się również w roli kosmetyczki. Wymiary tej torby to dwadzieścia pięć na dwadzieścia na dziesięć centymetrów i kosztuje dwadzieścia złotych. Wszystko się zmieściło. Wieszak na pranie za trzynaście złotych. Wymiary trzydzieści dwa na trzydzieści dwa centymetry. Jest składany, zawiera trzydzieści dwie klamerki. Wydaje się mało solidny, dlatego bałabym się na nim suszyć cięższe rzeczy, ale do skarpetek i bielizny w zupełności wystarczy. Kosz do przechowywania za dziesięć złotych. Ci z Was, którzy widzieli moją metamorfozę łazienki, na pewno wiedzą, że jeden taki koszyk już kupiłam. Postanowiłam jednak kupić kolejny. Jest to koszyk, który ma na dnie otwory umożliwiające swobodny odpływ wody. Dlatego chciałam go wykorzystać do suszenia, e, mokrych rzeczy, takich jak na przykład irygator dentystyczny. Na razie powieszę go pod szafką, ale docelowo chciałam przyczepić wieszak z boku szafki, żeby nie było go widać.
Suszarka na pranie za trzydzieści sześć złotych. Ci z Was, którzy oglądają mnie uważnie, na pewno widzieli już taką samą, tylko w czarnym kolorze. A teraz pojawiła się nowość w kolorze białym i myślę, że właśnie ten kolor znacznie lepiej będzie wyglądał na moich białych drzwiach. Gadżet, który przyda się w wakacje. Jeśli planujesz spędzić urlop na plaży, to na pewno przyda Ci się wodoodporne etui na telefon. Dzięki niemu możesz bez przeszkód korzystać z telefonu, leżąc na plaży i nie musisz się martwić, że piasek porysuje Ci ekranik. Etui kosztuje szesnaście złotych. Pojemnik do przechowywania za trzydzieści złotych o pojemności dwa przecinek trzy litra. Jego wymiary to piętnaście na dziesięć na dwadzieścia dziewięć centymetrów. Jest to pojemnik łazienkowy na detergenty takie jak proszek lub płyn do prania. Ma miarkę i szczelne zamknięcie. Dzięki transparentnemu materiałowi bez problemu możemy sprawdzić, co jest w środku. Ja myślę, że będę go wykorzystywać albo żeby trzymać w nim proszek do prania, albo płyn do płukania tkanin. W filmie o metamorfozie łazienki, który podlinkuję Wam w prawym górnym rogu ekranu oraz w opisie tego filmu, pytałam Was o to, która dekoracja najlepiej wygląda na łazienkowej szafce. Ponieważ głosy były podzielone, zdecydowałam się na wazon z propozycji trzeciej i pojemniki z propozycji drugiej. Co Wy na takie połączenie? Co sądzicie? Dajcie znać. Tygodniowy planer za osiemnaście złotych w ładnym różowym kolorze, w twardej oprawie. Zawiera pięćdziesiąt dwie kartki, a jego wymiary to dwadzieścia siedem na trzynaście centymetrów. Można go postawić pionowo na biurku.
I kolejny tygodniowy planer, tym razem za dwadzieścia złotych. Zobaczcie, jak elegancko wygląda. Jego wymiary to dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden centymetrów. Wykonany został bardzo starannie i przepięknie prezentuje się na biurku. Planer w formie zeszytu o formacie A pięć kosztuje dwadzieścia złotych i ma przepiękną oprawę w różowym kolorze. Zawiera sto pięćdziesiąt kartek. Kalendarz za szesnaście złotych z możliwością ręcznego przestawiania daty. Jest to tak zwany wieczny kalendarz. Zobaczcie, jakie ma piękne barwy i jak ślicznie wygląda. Dziękuję, że obejrzeliście do końca. Mam nadzieję, że akcesoria z Sinsay Home pomogą Wam w organizacji domu i dodadzą stylu Waszym wnętrzom. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów o dekoracjach i organizacji. Do usłyszenia!